Witajcie, mamy wtorek i zapraszam na Klina. Moi drodzy, jak to zwykle w klinach bywa, trochę pociągniemy temat z wczoraj. Yy, w dbaniu o siebie. Teraz w niedzielę mieliśmy film o tym, jak przeszłość wpływa na nas, nie? I jeżeli mamy nieprzerobioną tematykę mm, dorastania, dzieciństwa, bardzo często y, objawia się to w tym dbaniu o siebie w różnych takich skrajnościach, nie? Bo z jednej strony uważamy, że na, na nic nie zasługujemy, że niczego nie potrzebujemy, że w ogóle jest wszystko tam, absolutnie nic nam się nie należy, myślisz o sobie na końcu. Nie wiem, dostaniesz jakąś kasę, to najpierw kupisz oczywiście wszystko dzieciom, mężowi czy, czy żonie, a na końcu dopiero sobie i jeszcze z wyrzutami sumienia ogromnymi. No to jest takie też bardzo typowe dla D D A. Możesz też iść w drugą stronę, nie? Czyli po prostu trochę, wiesz, jak takie dziecko yy, rozkapryszone Piotruś Pan, yy, no bo nigdy nie dostałeś nic od rodziców, a teraz samemu zarabiasz, no to teraz ci się należy, to teraz sobie po prostu kupujesz gadżety, zabawki, różne pierdoły na każdym kroku. Mm, a zjeść to się zawsze coś zje, nie? Powtarzasz sobie, albo w ogóle wtedy można się w długi wpierdzielić, łyskając, szukając też tej akceptacji innych ludzi, takiego, wiecie, efektu wow, że ktoś was będzie podziwiał przez to, co macie. To są takie dość typowe skrajności dla, dla D D A, czyli jeżeli gdzieś odnajdujesz siebie w takich postawach, no to zdecydowanie przeszłość jest do przerobienia. Natomiast wczoraj, we wczorajszym klinie też mówiłem o tym, żebyście o siebie dbali, żebyście jakby szukali tej chwili dla siebie, żeby było fajnie w życiu, po prostu przyjemnie, żeby to życie było co najmniej równie atrakcyjne, jak te przyjemne fragmenty z czasów chlania. Yy, ale tu można też odjechać w złą stronę, bo od życia ci się należy, absolutnie. W życiu należy ci się też dużo dobrego, nie ma o czym gadać. Tylko nie można wpaść w taką roszczeniową postawę, że od życia ci się należy, więc dej mnie. Deć to tobie można kopa w dupę najwyżej, <laughs> przepraszam. Ty sam sobie potrzebujesz dać. I wymagaj od siebie, a nie od innych. I nie chodzi o to, że yy, Jezu, bo to znowu można, wiecie, yy, co nie powiem, jakie zdanie, to po prostu potem tłumaczyć na jeszcze różne strony, żeby nie wpaść w jakąś skrajność. Ale chodzi o to, kochani, że to jest bardzo trudne też dla osób D D A, więc jeżeli masz ogromny problem z tym, żeby zadbać o siebie, sam sobie coś dać, tak po prostu zwyczajnie, no to jak najbardziej przeszłość determinuje twoje zachowanie. Bo jeżeli Idziesz z pracy do domu, na przykład. I teraz sobie pomyślisz, no dobra, no kurde, wejdę sobie na loda po drodze. Albo, nie wiem, na jakiegoś kebaba czy coś. I tak wiesz, stoisz w tej kolejce i sobie myślisz, Jezu, ja teraz tak sam sobie, a w domu dzieci czekają, ne? Kurde, nie, no to ja im powinienem coś tam zrobić, kupić, nie? Czy coś, wiesz, a nie o sobie. No to, to, to nie, to, to, to jest chore. Nie tędy droga. Po prostu idź, kup sobie tego loda, wychilluj, posiedź sobie chwilę, odpocznij od wszystkich, bo nie oszukuj się, też masz czasami wszystkich dość. Z drugiej strony możesz siedzieć w domu i czekać, kiedy ten twój stary, stara, czy jak tam jeszcze się nazywacie, okropnie yy, przyjdzie do domu i co, nie kupiłeś lodów, czy tam nie zamówiłeś niczego? Nie. No kurde, trzeba było o mnie też pomyśleć, nie? Mogłeś mi coś kupić, przynieść czy coś. Sorry, podnoś tyłek, nie oczekuj i idź, zadbaj o siebie, tak? Kochani, kochaj siebie, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. I, i chyba nic więcej nie trzeba dodać, prawda? Kurde, no dbajmy o innych, przynajmniej tak samo jak dbamy o siebie. Czyli punktem wyjścia jest dbanie o siebie, by zadbać o innych, bo mm, męczenników nikt nie lubi, a życie męczennika takiego w ogóle kompletnie głupiego, niepotrzebnego, bezsensownego, to sorry, no to nie, to nie, to nie jest droga chwalebna, to nie jest droga, którą warto naśladować. Po prostu, zwyczajnie. Yy, krótszy ten klin chyba będzie, bo przesłanie jest proste. Yy, oczekuj od życia, ale nie oczekuj, że życie lub ktoś ci coś da. Oczekuj od życia tylko dlatego, że powinieneś oczekiwać od siebie, że sam sobie dasz, że sam sobie yy, pozwolisz na to, by też dostać. Mhm. Bo to też jest takie, nie? Niefajne yy, i też bardzo typowe. Ktoś ci coś postawi, to lecisz już od razu szybko, bo musisz, wiesz, odpłacić dług, nie? Bo w ogóle absolutnie nie może tak być, że ktoś ci coś dał, a ty teraz się nie odwdzięczysz, ble, ble, ble. Jak dają, <laughs> trzeba brać, a jak nie da, a jak nie dają, no to zadbaj o siebie po prostu. Przy czym pamiętaj, że też na, o innych trzeba dbać i innym też dawać. No, mam nadzieję, że udało się jakoś w miarę klarownie to przedstawić. Tyle, kochani. Tak więc dzisiaj po szkole, po pracy, czy skąd wy tam wracacie, do budy na coś yy, dobrego do zjedzonka wbijajcie. Tak po prostu, zwyczajnie, dla siebie. I sami to zróbcie. I nie oczekujcie, że ktoś będzie wiecznie o was myślał, bo ludzie nie siedzą w waszych głowach i nie rozumieją waszych myśli, nie słyszą. I tak sobie myślę, jedno szczęście, bo jakby ludzie słyszeli moje myśli, uff, sam się nieraz ich przerażam. <laughs> Miłego. Do zobaczenia. Cześć.